Hej, siemano, z tej strony YouFire jeden, a dziś witam, słuchajcie, e, w takim bardzo ważnym filmie informacyjnym i zaraz przejdę dlaczego ważnym. Jak możecie ogólnie zauważyć, jesteśmy na FireCity, e, na mapce z ósmego sezonu i tak, zgadza się, w tym filmie, dobra, ogłoszę. E, szykujcie się na dziewiąty sezon FireCity ogólnie, bo tak, będzie niedługo dziewiąty sezon FireCity, więc e, będzie. Zrobię live'a. Zrobię live'a starto-, e, startowego, otwierającego dziewiąty sezon FireCity. Jak zawsze wiecie, staram się robić live'y otwierające zazwyczaj do, żeby wie-, żeby było tak wiadomo oficjalnie, żeby było otwarte FireCity, co nie? A więc ogólnie live'a planuję na... E, ogólnie planuję go na dzień pierwszego kwietnia dwa-, tego roku oczywiście. A oczywiście też chciałbym powiedzieć, że godziny niestety nie podam, ponieważ nie mam pewności, czy w ten dzień akurat pracuję, czy mam, znaczy szkoły wtedy nie mam, bo to jest poniedziałek, pierwszy, pierwszego kwietnia, yy, ale nie mam pojęcia, czy pracuję, jeśli pracuję, no to za, w zależności od tego, jak będzie ten live, ale tego dnia będzie ten live. pierwszego kwietnia be-, odbędzie się live z właśnie z wielkiego otwarcia dziewiątego sezonu FireCity. Od razu uprzedzę pytanie, dziewiąty sezon będzie jeszcze na Bedrock Edition, ponieważ do, no nie posiadam Javy jeszcze, więc będzie na Bedrock Edition. Więc dziewiąty sezon będzie na Bedrock Edition normalnie, więc żeby po prostu nie było zdziwienia, to właśnie informuję was widzowie po prostu, bo e, tak, dostałem już na Discordzie jedno pytanie odnośnie czy e, będzie na Java Edition. No to ja odpowiedziałem, że będzie na Bedrock. Oczywiście wiadomo, wiem kto, dokładnie kto odpowiedział, więc no jakby na spokojnie, słuchajcie. Ale będzie na Bedrock Edition, uważam, że no, no, więc ogólnie bę-, będzie ciekawie, myślę. Mm, więc, e, więc no, po prostu sezon będzie ciekawy dziewiąty, więc mm, no. W sumie cieszę się ogólnie, że on będzie już odpalony, ten dziewiąty sezon, ponieważ e, jak mogliście zauważyć, od roku już nie było nowego sezonu, więc super, że mi się to uda, uda w końcu. Swoją drogą, bo no, no. Mam nadzieję oczywiście, że wam sezon się spodoba. Oczywiście e, możecie też, wiadomo, zagrać na dziewiątym sezonie, jeśli chcecie. Em, oczywiście e, wyślę wam zaproszenie przez Discorda, na prywatnie na Discordzie, e, osobom, które oczywiście grają. Mm, no więc e, mam nadzieję, że oczywiście wam się to spodoba.
I będzie, tak jak mówię, no dziewiąty sezon FireCity, jestem naprawdę szczęśliwy, słuchajcie, ale jednocześnie jestem dzisiaj trochę skołowany, więc dlatego też tak trochę mogę brzmieć tak, e, tak trochę inaczej, tak może niezbyt pewnie, dlatego, że jestem może trochę skołowany, albo, znaczy zmęczony to może nie w sumie. Dzisiaj mam akurat wolne, ale mm, no. Ale no. Ale naprawdę się cieszę z tego powodu, że otwieramy, słuchajcie, dziewiąty sezon FireCity, więc pierwszego kwietnia odbędzie się live. Nie wiem o której godzinie, więc zobaczymy, ale pierwszego kwietnia odbędzie się live z wielkiego otwarcia dziewiątego sezonu FireCity. Więc oczywiście zapraszam was na ten live. No i, no i co? No i myślę, że to chyba tyle. No i ja będę jeszcze dla was szykował ogólnie, jestem w trakcie szykowania, montowania dla was poradnika. Takiego poradnika ciekawostki bardziej, coś w tym, takiej mieszanki, wiecie, jak ja to czasem robię. Poradniko ciekawostka taka, więc ogólnie no. Mm. <clears throat> Więc, e, więc e, też dla was szykuję film. Więc ogólnie super. Uważam. No więc szykuję dla was film. Właśnie z poradnika ciekawostki i za jakiś czas będzie też inna jeszcze, inny jeszcze poradnik. A, i no więc będzie trochę filmów, myślę. No. Więc ogólnie ciekawie. A ogólnie mogę wam jeszcze powiedzieć, że udało mi się zakupić Minecrafta Story Mode Season dwa na Xbox One plus dwie wersje Minecrafta Story Mode z sezonu The, The Complete Adventure na Nintendo Switcha i Season dwa na Nintendo Switcha, więc ogólnie super. Ale no, tak jak przypominam, będzie wtedy dziewiąty sezon, live z wielkiego otwarcia dziewiątego sezonu FireCity. Przypominam, będzie pierwszego kwietnia. Godzina niestety nie wiadoma, ale no, mam nadzieję, że wam się to spodoba. No i co, widzimy się wtedy pierwszego kwietnia na wielkim otwarciu z FireCity dziewiątego sezonu. To siemano, cześć i pa, z tej strony był Fire One. Widzimy się już niedługo, to jeszcze raz siemano, cześć i pa. Mam nadzieję, że takie info wam się spodobało. No i oczywiście zachęcam was do subskrybowania kanału. Jeśli oczywiście, żeby dostać wi- wiadomo powiadomienia o najnowszych filmach. Jeśli chcecie, możecie zostawić łapeczkę w górę, jeśli film wam się spodobał. No a jeśli nie spodobał się, no to możecie zostawić w dół, wasza decyzja. A no jeszcze raz siemano, cześć i pa, z tej strony był Fire One, to siemano, cześć i pa.
A zanim się z wami jeszcze, widzowie, pożegnam, wiem, już to zrobiłem, ale chciałbym wam tylko jeszcze dodać pod koniec, że jak możecie zauważyć, e, na FireCity zwiedzamy sobie jeszcze tu, zwiedzam sobie jeszcze tutaj wszystkie budowle w sumie. E, Wy akurat zobaczycie na tym filmie w bardzo przyspieszonym tempie, e, ponieważ e, ogólnie powiem wam tak, że film str- trwał ogólnie z jakieś pół godziny przed montażem, a w trakcie teraz, jak ja tego montuję, to ogólnie sam pierw, pierwotnie trwał ponad pół godziny, obecnie w skrócie będzie trwał bardzo w skróconej wersji, ponieważ E, ogólnie na początku myślałem, że bardziej się wypowiem jakoś o, e, o ogólnie końcu ósmego sezonu i początku dziewiątego, a czy wychodzi na to, że chyba to chciałem tylko tak naprawdę powiedzieć wam, że będzie dziewiąty sezon i podać datę tak naprawdę. Acz uważam, że zawsze to coś i bardzo się cieszę z tego, że będzie dziewiąty sezon. A wiem oczywiście, że nie każdemu przypadnie do, do gustu, że będzie na, na Bedrock Edition, a nie na Javie. Ale mam nadzieję, że i tak będziecie grać. Mam nadzieję, że wam to nie zepsuje rozgrywki ani nic. No oczywiście nie mogę wam obiecać, że teraz kolejny sezon będzie już na Javie, bo to jest, słuchajcie, no troszeczkę bardziej ten jakby... Ja nie ma, po pierwsze nie mam czasu, żeby siadać do kompa i ja, ja to już wiele razy tłumaczyłem w sumie swoją drogą, więc e, póki co będzie na Bedrocku. Plus jest taki, że można grać na wielu platformach. Minus, no to dobrze wiemy, jak Bedrock działa, no różnie, ale... Znaczy wiadomo, każdy Minecraft, ja uważam, że Minecrafty mają swoje różne minusy. No Java ma na przykład ten minus, że da się grać tylko na komputerach tak naprawdę i nie da się grać między platformami. Ja uważam swoją drogą, że jest to trochę jednak minus, a ponieważ Java no jakby, no nie wiem, jakby oczywiście jestem bardziej przyzwyczajony do Bedrocka i łatwiej mi się na Bedrocku gra i w ogóle ogarnia rzeczy, chociażby też instalacje modyfikacji tego typu, acz myślę, że komuś, kto gra na Javie, łatwiej się ogarnia na Javie, wiadomo, tak to działa i jakby nie będę krytykować Javy ani Bedrocka, bo nie jestem tu od tego, uważam, że każda wersja ma swoje plusy i minusy. No uważam, że, że, że mimo tego, że Java jest tylko na właśnie na komputerach, to jest spory jednak minus, ponieważ no mam swoje po prostu takie przemyślenia, słuchajcie widzowie, ale właśnie chciałem tylko jeszcze powiedzieć, że jak możecie zauważyć, tutaj zwiedzamy wszystkie budowle na FireCity w ósmym sezonie i widzimy się oczywiście w dziewiątym sezonie FireCity. Mam nadzieję, że zagracie. Naprawdę mam nadzieję, serio, że zagracie na dziewiątym sezonie, widzowie. Oczywiście, tak jak przypominam, dziewiąty sezon wystartuje na live, będzie oficjalny live z wielkiego otwarcia FireCity pierwszego kwietnia. Godziny nie podam, ponieważ nie mam w ogóle jeszcze grafiku pracy, więc akurat nie wiem, czy tego dnia przypadkiem nie idę do pracy. Może idę do pracy, więc nie wiem, więc e, godzina będzie to zgaduj zgadula, w której ręce kula. Albo nie kula. O. I to jest dobre. Ale no, będzie pierwszego kwietnia, będzie oficjalny live z otwarcia dziewiątego sezonu FireCity, wielkiego otwarcia dziewiątego sezonu FireCity. Więc wyczekujcie, a polecam subskrybować kanał właśnie, żeby też, wiadomo, dostawać powiadomienia o najnowszych filmach, bo myślę, że warto. No i jeszcze raz siemano, cześć i pa, z tej strony był YouFire jeden, J F jeden. Widzimy się już niedługo. Mam nadzieję, że takie info wam się spodobało, taka informacja myślę, że bardzo dość ważna. Przynajmniej dla mnie. Mam nadzieję, że dla was też. No i jeszcze raz siemano, cześć i pa, z tej strony był YouFire jeden. Widzimy się już niedługo, to siemano, cześć i pa. Ciao.